Hejka!
Hejka!
Tu Roxie.
I Cheetah. Dzisiaj będziemy grać w grę Horse Riding Tales. No to zaczynamy. Okej. Czekajcie, tylko sobie dam galop. Z tego co wiem, jest taka nowa aktualizacja, że możecie sobie stworzyć źrebaczka. No tak. Jest ta aktualizacja i właśnie to sobie wybieracie, kogo chcecie. No mamy i tatę tego źrebaka. My już sobie zrobiliśmy dwa źrebaczki, ale niestety nie udało nam się nagrać tego, jak się rodzą. Ale możemy wam pokazać, jakie mamy źrebaczki. Okej, to jest ten pierwszy źrebak, który się nazywa Misty. Jego mama to Divi, czyli ta różowa, co jest tutaj z boku pokazana. A jego tata, czyli Ben, to ten brązowy. Jest taki śliczny.
Taki piernikowy trochę.
No troszkę. A to jest Jenny. I jego mama to jest ta łaciata tutaj. Nazywa się Ashley, a jego tata to jest ten e, tutaj. I się nazywa Spirit. Okej. O, widzę, że tu mogę dać z powrotem, ale właśnie to nie wiem, o co chodzi. No nie wiem, czy sprawdzimy. A, to jest, żeby po prostu wrócić. Okej, tu jeszcze możecie sobie stworzyć takie źrebaczki. Tylko to już sobie nie wybieracie, jakiego chcecie, tylko oni sami wam wybierają. No, szkoda strasznie, że nie mogę wam pokazać. Ale tak, pokażę wam.
To było takie słodkie.
Pokażę wam, że tu możecie sobie wybrać konia. A tu możecie też sobie wybrać, tylko że tu jest tak jakby klacz, a tu macie ogiera. Okej, to pokażemy wam pierwsze naszego konika, pierwszego, czyli Misty. Czekajcie, tylko muszę znaleźć jego mamę. No patrzcie, na tego źrebaczka, czy on nie jest uroczy? Czekajcie, tylko sobie zmienię sianko. Teraz podkowy. Jeszcze ją umyję. Przy okazji się umyję źrebaczek. Mm. O, patrzcie, to nawet Luncia chce się umyć. Czyli ta puma, która tu leży.
Okej. No i jest szczęśliwa. Okej, no to co, jedziemy. Patrzcie, i ten źrebaczek za wami chodzi, a jak stoicie w miejscu, to biega wokoło. No czy ona nie jest słodka? No patrzcie! Ma jeszcze taką fajną grzywę, jak jej mama. No patrzcie, czy to nie jest słodziak? O, mała miejsce. Patrzcie, jak stoicie w miejscu i nic nie robicie, to jej się nudzi. I patrzcie. Biega. Biega. No biega. Gdzie ona jest? No i ona już tam pobiegła. Okej. Dobra, to pojedziemy na wyścigi. Okej. Pojedziemy na wyścig. Nie z nią, tylko z... E, znaczy na ten wyścig, dobra. I tak, weźmiemy sobie ją. I pojedziemy. Niestety nie pojedziemy na wyścig e, z e, tym drugim źrebaczkiem, bo już nam brakło biletów. Ale może uda się następnym razem. No czekajcie. Zobaczę sobie. Nie, brak biletów. No nic. Ale pojeździmy jeszcze sobie z tym drugim źrebaczkiem. Patrzcie, nudzi się. To jest Luncia, nasza puma. Okej, jedziemy na wyścig. Okej. Chwilkę sobie poczekamy. I za chwilę powinien się nam włączyć. Patrzcie, to jest najlepsze. <laughs> Możecie sobie tak przywracać. Okej, to jedziemy. Wow, patrzcie, jaki ładny koń.
Ja też chcę takiego.
Jedziemy. Jest dość szybka, powiem. Jak na konia, który ma cztery procent. Patrzcie, ile tam jest w ogóle zwierzaków. Nie no. Dobra, musimy ją wyprzedzić. Ło. Ale wysoki skok. A wy macie jakiegoś wymarzonego konia? Napiszcie w komentarzach. Eee, Okej. Napiszcie w komentarzach, czy macie jakiegoś rybaczka i czy lubicie grać w tą grę. Patrzcie, to jest smok. Jestem czwarta. No nie tak źle. Ale okej. No i tak, tak się prezentuje nasz źrebak. Okej. Pokażę wam, pokażę wam drugiego źrebaka. Bo muszę znaleźć, jak go mamy. Okej, Ashley. Patrzcie, czy on nie jest przesłodki? No patrzcie. Taki uroczy. I te luncie, które się kładzie na podłogę. Okej, troszkę je wyczyścimy stajnię. Tego już nie możemy. Teraz będzie miała kolorową. Umyjemy przy okazji źrebaczka. Luncie. Okej. No. Jeszcze tylko podkowy. I koń gotowy. Jedziemy. No patrzcie na tego słodziaczka. Czekajcie, zrobię zbliżenie. Chodź tu, koniku. Chodź przed kamerę. Czekajcie. Teraz nie chcę się pokazać. Słodziak. Czekajcie, pójdziemy tu. To może zrobi fajne zbliżenie. Nie. Nic z tego. Nie chcę się pokazać z bliska. O! O, o, o! No! Dobra, nieważne. Jest przesłodki. No i tak prezentuje się maluch. Numer dwa. Okej. Za bardzo nie mam co teraz zrobić, dlatego pójdę na Go Jump. Um, no i tu nie wolno brać koni, więc będę musiała jakoś tak pójść. Okej, to sobie wpiszemy Go Jump.
Albo czekajcie. Za chwilę sobie wejdziemy na Go Jump, ale coś wam powiem. Musimy po popatrzeć, czy nie ma Fire Whistle. Bo my tak bardzo byśmy to chciały. Ale nie, nie ma Fire Whistle. Pokażemy wam, jakiego konia chciałyśmy tam trafić. O, tego. No czy on nie jest piękny? No, przepiękny jest. Nie wiem, czemu to pisze nadające się do hodowli, ale okej. Przecież nawet go nie mamy. <laughs> Tak byśmy go chciały. A wy napiszcie w komentarzach, czy wy go macie. Jeszcze wam pokażę jednego konika. Czekajcie, muszę go znaleźć. O! Ten jest piękny i właśnie myślę, że Misty będzie podobna do tego, jak dorośnie. Dlatego czasem na nią mówimy, że wyrośnie na podobnego takiego, no, piernikowego konia. Więc dobra, wchodzimy na go. Go jump. Go jump, szukaj. I play. Okej.
Na Go Jump zbieramy na takiego zwierzaka kotka.
Tak, albo na smoka. Uuu, dużo mam punktów. Okej. Spytamy się jego, bo możliwe, że nam da punkt. Nie, nie dał punktów, ale... A wy już graliście w Go Jump? Napiszcie. Okej. No to idziemy. I my na tej wyspie ogólnie się wszystkich wpytamy, bo chcemy mieć punkty. Dlatego jak chcecie nazbierać na jakiegoś zwierzaka, to też zbierajcie punkty. Naprawdę. Patrzcie. My zbieramy na tego smoczka, patrzcie, jaki jest słodki, albo na tego kotka. Jeszcze trochę nam brakuje, ale może w końcu nazbieramy. Okej, to idziemy.
Na którego nazbieramy, to tego kupimy.
Patrzcie, to są te kotki. No nie no. To jest takie urocze. Okej. To idziemy. Spadłam, ale to nic. Już za chwilę. Będę w tym samym miejscu.
No te kotki to jest coś uroczego. Takie jest urocze. Te kotki. Dlatego byśmy chciały kotka. Okej. Okej, skaczemy. Nie zawsze się to udaje skakać, ale udało się. Okej.
Chociaż, chociaż żeby doszliśmy do Hailey.
No. Ojej, co mu się stało? On chodzi w podłodze. Jeszcze nigdy mu się czegoś takiego nie stało, no okej. Ej, nie uciekaj. Joe. To też jest jego połowa? Czy mi się wydaje? Joe w podłodze. Okej, nieważne. Troszkę dziwne.
Jak, jak spadniecie niechcąc i wejdziecie do tego kryształu, to jesteście w tym samym miejscu, na przykład u tego żoła.
No. Dlatego polecam się wszystkich pytać, żeby później nie spadać i robić od początku.
Mhm.
Okej, już niedługo będziemy przy Hailey. My już prawie znamy na pamięć wszystkie <laughs> nazwy, bo tyle w to gramy. Go jump. Okej. Okay. Hej.
Ale ma ładne ubranie.
No, a zauważyliście, że y, są takie fajne rzeczy świąteczne? My na przykład mamy taką opaskę. Połowa osób na Go Jump taką ma. Bo jest taka fajna. No. Naprawdę, czasem są oferty. Ona akurat kosztowała dziesięć pereł. Okej, jesteśmy przy hali. Okej. Yes, please. Idzie. Okej. Musimy to szybko zrobić.
Okej, jesteśmy już prawie przy grancie. I jesteśmy przy grancie. Okej. Jej, jej. Czasem mnie już to nudzi, co oni gadają, ale wolę poczekać na Go Jump punkty. No bo chcę w końcu nazbierać na kotka. Uuu, ładna. Okej. No to idziemy. Prawie spadłam, ale akurat mi się udało. Poczekamy chwilę. Okej, no to skaczemy. Okej. I skaczemy na ten. I skaczemy tam. Może dojdziemy w- chociaż do kozy.
I tamtej.
Tej. Okej, Skyflin. Ona najnudniejszą e, historię opowiada, bo patrz. Ile tego jest? No, powiem, że dużo tego gadania. No i idziemy. Kiedyś w ogóle mi się nie udawało, ale teraz mi dobrze idzie. Nawet tylko raz spadłam.
Jak mieliśmy jakiś dziewiąty poziom.
No, było strasznie. Wtedy mi się wydawało to strasznie trudne, ale teraz już nie.
A i jakby nie wiedzieliście, to w tej grze się nazywamy Hazel, Hazel Melody.
Phoenix Melody.
Phoenix Melody.
Tak się kiedyś nazywałyśmy, więc może nam się pomylić.
Phoenix Melody dwa dziewięć zero trzy.
Mhm. Napiszcie w komentarzach, czy wy macie tę grę. Okej. I już lecimy do góry. Może dojdziemy chociaż do kozy.
I napiszcie, że kiedyś wam się udało przejść Gołsza.
Mhm. Okej.
Dziś mi naprawdę dobrze idzie. Tak to jest, że spadam, że spadam, że spadam, że spadam.
Ostatnio jak się zaprzyjaźniliśmy z taką koleżanką, no w Horse Riding Tales, to ciągle spadaliśmy i w końcu musieliśmy wyjść z tej gry.
No. Ale dzisiaj dość dobrze idzie. Nie żeby jakoś idealnie, ale no. Teraz spadłeś. Okej, ja chyba już tam skoczę. Okej, teraz skaczemy tu. I za chwilę będziemy przy kozie. Okej, to musimy uważać. Ostrożnie. I tu już jedziemy.
Na trzecim, pamiętajcie.
Tak, pamiętajcie. Jedziemy zawsze na trzecim. O nie, on się wraca.
<laughs>
I co teraz? Chyba musimy skoczyć na ten. Teraz jeszcze raz. No. Dobra, musimy za chwilę szybko skakać. Bo naprawdę on się wróci.
Raz, dwa, trzy. Skacz!
Dobra, jeszcze raz przejdziemy. Okej, to w sumie...
Uuu.
To by było już na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podobało, klikajcie łapeczki w górę, subiki. Pa!
Pa!